To długa historia. Jan Kulczyk, nazwisko, które w Polsce przez dekady budziło emocje. Dla jednych symbol sukcesu, przedsiębiorczości i sprytu w czasach, gdy wszystko dopiero się zmieniało. Dla innych uosobienie układów, prywatyzacji i podejrzanych interesów. Jedno jest pewne, jego życie było jak film, pełne zwrotów akcji, ryzyka, wielkich pieniędzy, bliskich kontaktów z władzą, a na końcu dramatycznej i tajemniczej śmierci. Ale zanim stał się najbogatszym Polakiem, zanim obracał miliardami i wchodził w globalne inwestycje w Afryce, zanim miał swoją własną lożę w najważniejszych miejscach biznesowego świata, był tylko synem profesora prawa z Bydgoszczy. I to właśnie tam, w cieniu PRL-owskiej codzienności, rodziła się ambicja, która zaprowadziła go na szczyt. Jan urodził się 24 czerwca 1950 roku w Bydgoszczy. Jego ojciec, Henryk Kulczyk, był znanym prawnikiem, profesorem Uniwersytetu imieniem Adama Mickiewicza w Poznaniu. Matka zajmowała się domem. To nie była zwykła rodzina. Ojciec miał kontakty. Cieszył się poważaniem. Był człowiekiem wykształconym, a w tamtych czasach to naprawdę dużo znaczyło. Już od dziecka Janek był wychowywany w atmosferze, że trzeba coś w życiu znaczyć. Ojciec wpajał mu, że wiedza i kontakty są kluczem do sukcesu. Mały Jan był ciekawy świata, ambitny, a jednocześnie obserwował, jak wygląda Polska Ludowa. Kraj, w którym wszystko zależało od układów i odpowiednich znajomości. To właśnie wtedy zaczęło kiełkować w nim przekonanie, że w życiu nie wystarczy tylko ciężka praca. Trzeba jeszcze wiedzieć, z kim rozmawiać i kiedy. W szkole wyróżniał się inteligencją i błyskotliwością. Miał też pewien urok osobisty. Potrafił zjednywać sobie ludzi, co później okaże się jednym z jego największych biznesowych atutów. Po maturze zdecydował się na prawo i nauki polityczne na Uniwersytecie imieniem Adama Mickiewicza w Poznaniu, ale nie ograniczył się tylko do Polski. Wyjeżdżał też na zachód, gdzie poznawał inny świat. To doświadczenie ukształtowało go na zawsze. Podczas gdy większość jego rówieśników tkwiła w realiach PRL-u, Kulczyk miał okazję zobaczyć, jak wygląda kapitalizm, wolny rynek, jak działają zachodnie firmy. Zrozumiał jedno. Polska jest opóźniona o dekady, ale kiedyś się otworzy, a on musi być na to gotowy. Studiował również za granicą, między innymi w Niemczech. I tam uczył się języków, poznawał ludzi, zdobywał kontakty. To było bezcenne. W czasach, gdy większość Polaków nie znała słowa po niemiecku czy angielsku, On potrafił swobodnie porozumiewać się i budować relacje. Lata 70. i 80. w Polsce to czasy, gdy biznes w zachodnim stylu praktycznie nie istniał, ale pojawiały się nisze. Ludzie sprytni, zaradni, odważni, mogli coś ugrać. Jan Kulczyk był jednym z nich. W 1981 roku założył swoją pierwszą firmę, Interkulpol. Nazwa może brzmieć dziwnie, ale chodziło o coś prostego – handel zagraniczny. W czasach, gdy w Polsce brakowało wszystkiego, a dostęp do zachodnich towarów był niemal luksusem, to był złoty interes. Kulczyk sprowadzał do Polski różne dobra, od tekstyliów, przez materiały przemysłowe, aż po samochody. Wiedział, że to, co w Niemczech jest codziennością, w Polsce może być sprzedane z ogromnym zyskiem. To właśnie wtedy nauczył się, że najważniejsze są kontakty. Wiedział, jak rozmawiać z urzędnikami, jak załatwić pozwolenia, jak przekonać kogoś, żeby przyspieszył sprawę. Niektórzy mówili, że od samego początku grał na granicy prawa. Inni twierdzili, że po prostu był sprytny i miał dar przekonywania. Warto pamiętać, w tamtych czasach legalny biznes był praktycznie niemożliwy bez relacji z państwem. A Kulczyk miał nie tylko kontakty, miał też odwagę ryzykować. Prawdziwy przełom przyszedł na przełomie lat 80. i 90. Polska zaczynała się otwierać, komunizm upadał, wchodziła gospodarka rynkowa i wtedy Kulczyk był już na odpowiednim miejscu, z odpowiednimi ludźmi obok siebie. W 1993 roku doprowadził do podpisania umowy, dzięki której do Polski wszedł Volkswagen. To był gigantyczny sukces. Fabryka w Poznaniu stała się jednym z symboli transformacji gospodarczej, a Jan Kulczyk stał się jednym z najważniejszych ludzi w polskim biznesie. Wielu do dziś mówi, że to był moment, kiedy naprawdę wystartował. Dzięki Volkswagenowi jego nazwisko zaczęło krążyć w mediach, a on sam pokazał, że potrafi robić interesy z globalnymi gigantami. Ale to był dopiero początek. Lata 90. w Polsce to czas wielkich prywatyzacji. Państwowe przedsiębiorstwa były sprzedawane, jedne za bezcen, inne za ogromne pieniądze. To był raj dla ludzi, którzy mieli wiedzę, kontakty i odwagę. Kulczyk był jednym z nich. Największym jego sukcesem była prywatyzacja Telekomunikacji Polskiej. W 2000 roku francusko-niemieckie konsorcjum France Telecom i Kulczyk Holding kupiło 35% akcji TPSA. Dla wielu Polaków to była kontrowersja, bo telekomunikacja była jednym z największych przedsiębiorstw w kraju. Ale dla Kulczyka to był złoty interes. Jego firma zarobiła gigantyczne pieniądze. To właśnie wtedy jego nazwisko na dobre zaczęło się kojarzyć z hasłem najbogatszy Polak.
Ale biznes w Polsce lat 90. i 2000 nie istniał bez polityki. I Jan Kulczyk to wiedział. Od początku miał opinię człowieka, który zawsze zna kogo trzeba, bez względu na to, kto był u władzy. Czy rządziła lewica, czy prawica. On zawsze znajdował sposób, żeby być blisko. Wielu polityków spotykało się z nim, wielu korzystało z jego rad, a on sam był postrzegany jako szaro eminencja polskiego biznesu. Oskarżano go, że ma wpływy większe niż ministrowie. Jedni mówili genialny strateg, inni człowiek układów. Kulczyk zawsze odpowiadał spokojnie. Ja po prostu umiem rozmawiać z ludźmi. Ale im więcej zarabiał, tym więcej budził kontrowersji. W 2004 roku wybuchła największa afera w jego karierze – afera Orlenu. Sprawa zaczęła się od zatrzymania prezesa PKN Orlen, Andrzeja Modrzejewskiego. Później w śledztwie pojawiło się nazwisko Kulczyka. Mówiono, że spotykał się z agentami, że próbował wpływać na sprzedaż rafinerii, że działał w interesie Rosji. Sejm powołał specjalną komisję śledczą. To była medialna bomba. Najbogatszy Polak, przesłuchiwany publicznie, odpowiadający na pytania polityków, pod ostrzałem kamer. Kulczyk twierdził, że nic złego nie zrobił, że to tylko burza w szklance wody, ale wizerunkowo to był dla niego dramat. Do dziś wielu ludzi pamięta go głównie przez pryzmat tej afery. Mimo kontrowersji Jan Kulczyk budził też podziw. Miał swój styl, elegancki, spokojny, z klasą. Nie był krzykliwy, jak niektórzy biznesmeni, raczej działał w cieniu. Jednocześnie otaczał się luksusem. Miał wille, samochody, jachty. Był stałym bywalcem w Davos na Światowym Forum Ekonomicznym. Rozmawiał z największymi tego świata. To robiło wrażenie. Miał też opinię człowieka, który nie pali mostów. Potrafił się dogadać z każdym. Z politykami, biznesmenami, ludźmi z zagranicy. I zawsze pozostawiał po sobie wrażenie człowieka kulturalnego, opanowanego, z wizją. Kiedy w Polsce zaczęło mu być ciasno, zaczął wychodzić za granicę. Inwestował w Afryce, w Nigerii, w sektorze surowcowym. Interesowały go ropa, gaz, minerały. To był świat ogromnych pieniędzy, ale też ogromnego ryzyka. Kulczyk nie bał się ryzykować. Wiedział, że jeśli chce być naprawdę globalnym graczem, musi wyjść poza Polskę. I faktycznie zaczął pojawiać się w rankingu najbogatszych ludzi świata, choć nigdy nie tak wysoko jak globalni giganci. Ale dla Polaków to i tak było coś niewyobrażalnego. Nasz człowiek robi interesy na drugim końcu świata. Im bardziej rósł majątek Jana Kulczyka, tym mocniej narastała wokół niego aura tajemniczości. Był kimś, kto rzadko udzielał się w mediach, wolał działać po cichu, w kuluarach. Był uważany za człowieka, który potrafi otwierać drzwi, do których inni nawet nie mieli klucza. Na jego telefon odpowiadali ministrowie, premierzy i prezesi największych światowych firm. Wiedział, jak rozmawiać z każdym, od polityków po biznesmenów z Nigerii czy Azji. W Davos był kimś, kogo się szukało w tłumie, bo jego obecność mogła oznaczać szansę na kontakt, na interes, na układ, który zmieni bieg wydarzeń. I właśnie to, ta niezwykła zdolność lawirowania między światem polityki i biznesu, sprawiała, że jedni go podziwiali, a inni nienawidzili. Choć w przestrzeni publicznej był kojarzony głównie z wielkimi pieniędzmi i układami, Kulczyk miał też inne oblicze. Wspierał kulturę, naukę i sport. Jego fundacja, Kulczyk Foundation, finansowała projekty edukacyjne, pomoc dla dzieci, wspierała akcje charytatywne. On sam bywał mecenasem sztuki, inwestował w polskich artystów. Dbał o to, by jego nazwisko nie kojarzyło się wyłącznie z aferami i interesami. Był też człowiekiem, który rozumiał wagę wizerunku. Wiedział, że aby jego historia przetrwała, musi być opowiadana nie tylko przez pryzmat pieniędzy. Na przełomie lat 2000 i 2010 Jan Kulczyk zaczął skupiać się na wielkich projektach infrastrukturalnych. Interesowały go autostrady, energetyka, sektor paliwowy. Jego spółka, Kulczyk Investments, brała udział w budowie polskich autostrad, inwestowała w energetykę odnawialną, w poszukiwaniu gazu łupkowego. To były tematy przyszłościowe, które mogły przynieść miliardy. Nie zawsze kończyły się sukcesem. Niektóre inwestycje były chybione, inne przynosiły straty. Ale Kulczyk miał jedną cechę. Nie bał się porażek. Dla niego każda była lekcją, a każda lekcja była cenna. Choć oficjalnie mówił niewiele o swoim życiu osobistym, wiadomo było, że Jan Kulczyk był dwukrotnie żonaty. Z pierwszego małżeństwa miał dwoje dzieci, Sebastiana i Dominikę. To oni po śmierci przejęli imperium. Kulczyk starał się, by dzieci były przygotowane do wielkiego świata. Edukował je w najlepszych szkołach, wprowadzał w biznes, uczył poruszania się w świecie pieniędzy i elit. Dominika Kulczyk dziś prowadzi fundację, angażuje się w projekty społeczne, często występuje publicznie. Sebastian z kolei poszedł bardziej w kierunku biznesowym. To oni stali się kontynuatorami nazwiska.
Sam Jan po rozwodach bywał widywany z różnymi partnerkami, ale zawsze dbał, by życie prywatne pozostawało w cieniu biznesowych działań. 22 lipca 2015 roku Polskę obiegła wiadomość, która wstrząsnęła opinią publiczną. Jan Kulczyk nie żyje. Zmarł w wiedeńskiej klinice po, jak podawano oficjalnie, drobnym zabiegu kardiologicznym. Miał 65 lat. Dla wielu to była szokująca informacja. Najbogatszy Polak, człowiek w sile wieku, z dostępem do najlepszych lekarzy i klinik na świecie, nagle odchodzi. Po rutynowym zabiegu? Brzmiało to niewiarygodnie. Natychmiast pojawiły się teorie spiskowe. Jedni mówili, że naprawdę zmarł. Inni, że upozorował śmierć i żyje gdzieś w tropikach. Byli też tacy, którzy twierdzili, że został uciszony, bo wiedział za dużo. Oficjalna wersja mówi o powikłaniach po zabiegu, ale do dziś wątpliwości nie zostały rozwiane. A fakt, że jego ciało przewieziono szybko do Polski i pogrzeb odbył się z wielką pompą, tylko podsycał spekulacje. Pogrzeb Jana Kulczyka odbył się w Poznaniu. Było to wydarzenie z udziałem najważniejszych ludzi w kraju: polityków, biznesmenów, przedstawicieli świata kultury. Jedni mówili o nim jak o wizjonerze, który otworzył Polskę na świat. Inni, że był symbolem układów i ciemnych stron transformacji. Ale jedno było pewne: odszedł człowiek, który w ogromnym stopniu ukształtował polski biznes po 1989 roku. Po śmierci Jana Kulczyka jego dzieci, Sebastian i Dominika, przejęły ogromny majątek. Szacowano go na około 15 miliardów złotych. Dziś to oni pojawiają się w rankingach najbogatszych Polaków. Dominika prowadzi fundację, Sebastian rozwija biznes. Ale dla wielu to już nie to samo, bo Jan był nie tylko biznesmenem, był legendą. Postacią większą niż życie, kimś, kto samym swoim nazwiskiem potrafił zmieniać bieg wydarzeń. Kim naprawdę był Jan Kulczyk? To pytanie, które do dziś budzi emocje. Dla jednych geniusz biznesu, człowiek, który umiał wykorzystać czas transformacji, który miał wizję, odwagę i zdolność rozmowy z każdym. Symbol sukcesu, który pokazał, że Polak może grać w światowej lidze. Dla innych człowiek układów, beneficjent prywatyzacji, ktoś, kto bogacił się na państwowym majątku i dzięki kontaktom z politykami. Symbol ciemnych stron polskiego kapitalizmu. Prawda pewnie leży gdzieś pośrodku, ale jedno jest pewne, bez względu na ocenę, Jan Kulczyk był postacią wyjątkową. Jego życie to historia o ambicji, o pieniądzach, o władzy i o cienkiej granicy między sukcesem a kontrowersją.
To długa historia o człowieku, który zaczynał jako syn profesora z Bydgoszczy, a skończył jako najbogatszy Polak. O człowieku, który potrafił zbudować imperium w czasach chaosu i niepewności. O kimś, kto dla jednych był bohaterem, dla innych czarnym charakterem. Jan Kulczyk żył tak, jakby wiedział, że świat to gra. A w tej grze najważniejsze są nie tylko pieniądze, ale też ludzie, których spotykasz i których potrafisz przekonać. I choć od jego śmierci minęły lata, jego nazwisko wciąż budzi emocje, bo jedni pamiętają go jako wizjonera, inni jako człowieka układów, ale wszyscy jako kogoś, kto na zawsze wpisał się w polską historię.